Witam Was na kanale Czas na podróż, czas się ruszy. Dzisiaj ostatni dzień w Bangkoku. Dziś w nocy już mam samolot powrotny. Korzystam z okazji na małe zakupy. Jadę na market Or Tor Kor Market, niedaleko Chatuchak Market. Korzystam z autobusu. Bilet kosztował mnie całe dziesięć bahtów. dwadzieścia jeden przystanków e, autobusem klimatyzowanym w wersji tańskiej, bardzo sympatycznie. E, bar-, wolę bardziej, o już trzęsie strasznie, bardziej wolę tego typu autobusy od tych klimatyzowanych, bo tych klimatyzowanych to po prostu jest taka temperatura, że normalnie człowiek, człowiek zamarza, a jak wychodzę, to mi okulary parują, nie? E, w każdym bądź razie e, jadę na, na Or Tor Kor Market. E, jest to market y, taki, wiecie, z owoce, owoce morza, jakieś warzywa, takie różne rzeczy. Jest to, jest to market kryty pod dachem, bardzo sympatycznie to wszystko wygląda. E, to było zawsze moje, no może marzenie to za dużo powiedziane, ale zawsze chciałem tutaj przyjechać z uwagi na różnorodność e, tutaj tej, tej owoców, warzyw i tak dalej. Mam nadzieję coś spróbować. Mam nadzieję może coś kupić dobrego. E, w każdym bądź razie tak, lecę. Naprawdę jest tu tak dużo dobroci, że jeszcze jak tylko znajdę miejsce takie, znaczy dla mnie ideałem to byłoby to, żeby, słuchajcie, żeby y, można było kupić świeże owoce morza y, i pójść do takiej, jakiegoś miejsca, gdzie wam to ugotują. To było dla, byłoby dla mnie marzenie po prostu, to by było po prostu takie kropeczka nad i, jeżeli chodzi o wizytę tych wszystkich e, rynków, targów i tak dalej. Tak jak widzicie, moi drodzy, targ Or Tor Kor jest bardzo sympatycznym miejscem, żeby spędzić chociaż godzinkę tutaj, przechadzając się wśród tych wszystkich wspaniałości. Popróbować po prostu. Nie bać się, popróbować. Jest tu tyle rzeczy ciekawych do, do, do spróbowania, że, że, że po prostu aż żal byłoby tego nie, nie zrobić. Ja, ja próbuję cały czas jakieś rzeczy. Nigdy nie miałem żadnych problemów, sensacji żołądkowych, tak więc naprawdę e, warto. E, a po Jedzeniu, po próbowaniu trzeba próbować jakieś, jakieś, jakieś owoce. <clears throat> Same dobroci. Można się po prostu tutaj lekko zgubić. To nie jest jakieś tam specjalne miejsce, żeby, żeby zabłądzić, ale mówię, zgubić się, pochodzić, poczuć tę atmosferę i będzie wszystko w porządku. Tak więc Or Tor Kor Market zaliczony. Mówię, tak, tak moi drodzy, chyba, chyba znalazłem miejsce, w którym można dobrze sobie zjeść. Patrząc tam z jednej strony, to nie wiem co, na co się zdecydować. E, więc tradycyjnie po prostu wybiorę e, pad thaia. Jako że to jest mój ostatni dzień w Tajlandii, pożegnam się pad thaiem. E, I nie wiem, co może jeszcze. Może pad thaia, a potem sobie po prostu znajdę jakieś, jakiegoś jeszcze snaka, to, to także na razie pad thai. A więc zamówiłem pad thaia, wodę oraz kawę. Bardzo dobra kawa. Nie jest za słodka, nie jest za słon-, y, taka wiecie, tajsko-słodka, czyli taki ulepek, jest po prostu lekko słodka. Pycha. Bardzo dobra kawa. Jeszcze takiej dobrej nie piłem. I to w takim miejscu. Niemożliwe. A mój pad thai się już robi. A mój pad thai tam się właśnie robi. Zaraz będzie. A oto i mój pad thai. Oj, to nawet jest wersja wzbogacona z krewetkami. Dobra, moi drodzy, pad thai był bardzo dobry, polecam. Naprawdę to był jeden z najlepszych pad thai, jakie miałem okazję zjeść za siedemdziesiąt bahtów. Za siedemdziesiąt bahtów pad thai, ale rewelacja, powiem wam, naprawdę rewelacja, bo było wszystko, co pad thai powinien mieć. Bo było i krewetki, i były tak samo troszkę kawałki tofu, także naprawdę bardzo dobrze doprawiony, smaczny pad thai. Zauważyłem, że tak się poczułem bezpiecznie tutaj, że wchodzę w jakieś uliczki bez żywego ducha, jakieś kanały, ale to wina Google'a. Tak mnie prowadzi do, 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 do miejsca, gdzie nocuję dzisiaj.
Powiem, że teraz w tym momencie mam trochę duszę na ramieniu. Co prawda nie ma na razie żywego dusz, ducha tutaj, więc gdyby ktoś mnie tutaj napadł, to bym nawet, nawet nie wiedziałbym, jak, jak wzywać pomocy, nie? Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. No, wyszedłem teraz na jakąś cywilizowaną. Nie wiem, gdzie jest mój hotel. Muszę poszukać. W każdym razie czasami warto się zgubić, aczkolwiek mam Pietra troszkę.